Nazywam się Michał Sroka. W sieci znacie mnie jako Evan Sroka. Zajmuję się obalaniem mitów dietetycznych, demaskowaniem oszustów oraz robię reportaże na temat osób, które pod przykrywką działań prospołecznych zachowują się w sposób wulgarny, patologiczny. Często również te działania możemy nazwać działaniami o charakterze przestępczym. Mam tutaj na myśli m.in. cyberstalking, pomawianie, oczernianie, do tego również publikowanie obelżywych zdjęć bądź ich przeróbek na rosyjskich portalach społecznościowych. Patryk Barański, znany w sieci jako Patryk2703, jest przedsiębiorcą, który czerpie korzyści finansowe m.in. z reklam podczas wyświetlania jego treści na YouTubie oraz z donate'ów, które otrzymuje od swoich widzów podczas organizowania transmisji na żywo również na tej samej platformie. Moje śledztwo i dotychczasowe reportaże dowodzą, że jego pozornie pozytywna społecznie działalność jest przeplatana niezliczonymi aktami agresji,
Matka to szmata.
Szmatą to ty mopujesz podłogę w fabryce!
Mój pies rucha twoją matkę, mój pies rucha twoją matkę.
poniżania oraz oczerniania,
Na YouTube pojawił się kolejny debil, który mówi, że ja mam oglądania. To na YouTube są wyświetlenia albo odsłony. Debilu bez szkoły.
nękania,
120, kurwa, tucznik. A ty, kurwa, masz ponad stówę. Grządę. Nawet w gumiaki się nie wpierdolisz.
cyberstalkingu
No i wszystko gotowe, mordki. Otworzyłem wam serwer na sztywno. Z adresem. Także można sobie wejść, wszystkie pliki można sobie ściągnąć bez żadnego problemu. Widzicie, jakie to jest wszystko proste? Nie do uwalenia, jak to się mówi, nie do zarżnięcia.
oraz wulgarności.
Liż dalej dupę niemieckiemu kurwa psowi.
Dzisiejszy materiał będzie krótki, ale będzie on kierowany głównie do osób, które nie zdają sobie sprawy, kim jest Patryk Barański. Patryk Barański obrał sobie za cel podczepianie się pod nośne materiały po to, żeby w ten sposób gromadzić więcej odbiorców oraz więcej wyświetleń pod swoimi materiałami. Między innymi tak jak w tym momencie robi to z tematem Janoszek kontra Stanowski. I w tym momencie Barański będzie się starał wszystkich umoralniać oraz pokazywać swoją zakłamaną prawdę, chociaż wszyscy wiemy o tym doskonale, że nie jest to osoba, która ma jakiekolwiek moralne prawo do tego, żeby wypowiadać się na temat moralności innych osób. A więc dzisiejszy materiał kieruję do osób, które nie wiedzą, kim jest Patryk2703 oraz do jak skrajnie patologicznych zachowań jest w stanie ten człowiek się posunąć. Od mojego pierwszego materiału Patryk2703 zaczął dodawać na swoim kanale YouTube niezwykle często materiały. Oczywiście jestem o tym święcie przekonany, że jest to celowa zagrywka po to tylko i wyłącznie, żeby zamaskować to, co udało mi się przedstawić w moich dwóch poprzednich materiałach, które są dostępne na moim kanale i zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście je obejrzeli. Jednocześnie Barański stara się moralizować inne osoby, nie mając do tego żadnego moralnego prawa właśnie przez jego zachowanie. Pod jednym z jego najnowszych filmów możemy przeczytać. Więc stary, właśnie bronisz bydlactwa, bo bydlactwo wspomniało o oszustwie w mediach społecznościowych.
Teraz zrozumiałeś, czy nie bardzo? Dobrze widzicie. Człowiek, który przez lata budował swoją karierę na pomawianiu, oczernianiu, wyśmiewaniu innych, m.in. przez to, jak wyglądali, oraz pomawianiu nastoletniej dziewczynki o bycie prostytutką, stara się w tym momencie kogoś moralizować. To dokładnie ta sama osoba, która zamieszczała zdjęcia rodzin na rosyjskich portalach społecznościowych. Często te zdjęcia były opatrzone naprawdę tragicznymi komentarzami. W tym momencie ma czelność nazywać kogoś bydlakiem.
Witam Ciebie, Macieju. Witam Twoją córkę, Julię. I witam też Twoją matkę, Michalinę. Nie powiem, nie powiem. Zjebie genetyczny. Troszeczkę czasu mi zmarnowałeś, żebym Ciebie znalazł.
I to ten sam człowiek pisze o tym, że tutaj zacytuję: dla mnie kłamstwo Janoszek jest śmieszne. Mam uśmiech, jak to oglądam. A kłamstwo Borka jest destrukcyjne, na pewno nieśmieszne. Osoba, która większość swojej kariery budowała na kłamstwie. I nie chodzi tutaj o Natalię Janoszek, ale o Patryka 2703 i osoba, która nadal do tej pory opowiada niezliczoną liczbę historii, które są oczywiście zmyślone, w tym momencie stawia na równi Mateusza Borka oraz Natalię Janoszek, kobietę, która całą swoją karierę wymyśliła od A do Z i przez lata oszukiwała setki tysięcy widzów. Jednocześnie nazywając kłamstwa Janoszek śmiesznymi. Czy coś wam to przypomina? Może przypomnę wam tutaj, co go tak między innymi bawiło.
Witam Twoją córkę, Julię. Zjebie genetyczny. Troszeczkę czasu mi zmarnowałeś, żebym Ciebie znalazł.
Dokładnie tak. Dla Patryka Barańskiego akty słownej agresji, nękania, oczerniania, pomawiania, wyśmiewania kogoś przez jego orientację seksualną bądź też przez otyłość jest zabawne, daje mu to radość i do tego jest to elementem jego gry. A do tego jeszcze Barański poucza Stanowskiego o tym, o czym ten człowiek powinien nagrywać i czym powinien się zajmować. Przypominam, ta sama osoba jeszcze niedawno wyśmiewała innych ze względu na ich wygląd, na ich choroby, na ich niepełnosprawności, na ich kontuzje czy stan finansowy. A w tym momencie ta osoba będzie moralizować i pouczać innych, czym te osoby powinny się zajmować. I mówiłem o tym wcześniej w kontekście pomawiania nieletniej dziewczynki o prostytucję. Jest to człowiek, który pastwi się nad swoimi wrogami oraz nad ich rodzinami, zamieszczając ich zdjęcia na różnych portalach internetowych. Zapraszam Was bardzo serdecznie do mojego trzeciego materiału na temat Patryka Barańskiego oraz jego działalności w sieci. Materiał ujawni Wam nie tylko to, czego jeszcze mogliście nie wiedzieć o Patryku Barańskim, ale również ucieszy osoby, które od lat starały się walczyć z jego patologiczną działalnością w sieci. Do zobaczenia!